Społeczność portalu eBobas.pl. Czyta Krystyna Czubówna. Okienko Moja społeczność po prawej stronie witryny informuje Cię o zmianach w profilach Twoich znajomych i przyjaciół. Podział na znajomych i przyjaciół jest po to, byście mogli różnicować dostęp do swoich danych. Na przykład Wasza książeczka zdrowia dziecka może pozostać ukryta dla znajomych, a widoczna dla przyjaciół. Pamiętaj, znajomy zawsze może stać się Twoim przyjacielem. Wystarczy kliknąć przycisk Zaproś do przyjaciół. A przyjaciela, który się nie sprawdza, można pozbyć się klikając w Usuń nad awatarem użytkownika. W ten sposób przeniesiesz go do grupy znajomych, skąd też go możesz usunąć w podobny sposób.